Siemanko, z tej strony Direk, witam was w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj zagramy sobie drafta, ale koło losujące będzie decydowało o wyborach. Teraz wam pokażę wszystkie opcje, jakie będziemy mogli wylosować. Tak więc mamy tutaj przykładowo strzałkę kilogramy, czyli oczywiście najcięższy zawodnik. Tutaj jedynka, czyli karta znajdująca się na pozycji numer 1. Mamy tutaj strzałkę w dół, wiek, no to po prostu najmłodszy zawodnik. Kwadrat z X-em w środku, to znaczy, że muszę wybrać najgorszą kartę. Są dwa. Piłeczka, wiem, że super narysowane. <laughs> Piłeczki również są dwie. Piłka oznacza, że wybieram kartę, jaką chcę. Tutaj mamy happy gościa, czyli po prostu najszczęśliwszy zawodnik na karcie. Top 5, czyli zawodnik z top 5 lig, ale jeśli go nie będzie, tutaj jest strzałka w dół i oczywiście kwadrat z X-em, no to muszę wybrać najgorszą kartę. Strzałka w dół, jeśli chodzi o tempo, czyli najniższe tempo. Tutaj mamy kartę z podpisem wow, czyli karta, która najbardziej podoba mi się wizualnie. Strzałka w górę z overallem, najwyższy overall, STR, czyli po prostu najwyższe strzały. Tutaj wybór w ciemno. No i to tak naprawdę wszystko, no. Draft będziemy grać za żeton, nie wydajemy 15 koła ciężko zarobionych. Niech będzie 4-3-3 z defensywnym pomocnikiem. No i zobaczmy, co będzie na nas czekało. Kapitan do wyboru jest Lewandowski, Vini, o Boż, Ronaldinho na pierwszy strzał. <laughs> No zobaczmy, kręcimy kołem i zobaczmy, co wylosujemy jako pierwsze i będzie to najwyższy overall, czyli udało się, Ronaldinho 94. Witamy pana serdecznie teraz na padzior. Kto będzie kolegą pana Ronaldinho? Dobra, mamy nawet kartę Toty, panio Smith. No takie średnie, tak szczerze, wybory. Przekonajmy się, kogo wybierzemy. Koło się kręci. No i najgorszy wybór. No co, no bierzemy Davida, no najmniejszy overall, no pewnie najmniej ma statystyk wewnątrz gry. No nie ma co się zastanawiać. David, przechodzimy do prawego skrzydła i już myślałem, że będą same złote, ale ten Ziyech to... No przekonajmy się po prostu. Na kogo padnie? Może Dembele albo Hansen. Piłeczka, no dobra, no czyli wybieram kartę, jaką chcę i niech będzie ta Hansen. Nie wiem, czy kiedykolwiek nią grałem w tej edycji. Dembele to już taki pospolity, że tak powiem. No i pomoc. Pierwszy środkowy pomocnik z trzech. Powiedzmy, że okej, ale szału nie ma. Losowanko, sprawdzamy, kręcimy, kto będzie. Na jaki wybór teraz padnie i teraz najszczęśliwszy zawodnik na karcie. Milinkowicz-Savic tutaj najbardziej się cieszy, tutaj Majiri jest uśmiechnięta, Putellas również, Valverde też, ale tutaj widać też szczęście u Milinkowicza-Savicia najbardziej. Bergkamp to w ogóle nie cieszy się za bardzo, on taki wściekły jest, dumny.
<laughs> Milinkowicz-Savic leci do naszego składu i czas na kolegę Milinkowicza Savicia, środkowy pomocnik defensywny na średnio, tak średnio bym powiedział. Sprawdzamy, let's go! Na kogo padnie? Może teraz coś innego? Zatrzymało się w połowie i teraz nie wiadomo, co bierzemy. <laughs> Okej, dobra, ruszyłem i się przestawiło. Dobra, niech będzie najgorsza karta. Tu już nieważne, czy wybiorę Pereza, czy tą panią, bo i tak nie zagram tymi kartami, więc whatever. I ostatni środkowy pomocnik w wyjściowej jedenastce. Okej, dobra, Schweinsteiger to trochę uratował, no ale czy padnie na niego? Przekonajmy się, no po prostu, lecimy. Czy może tutaj być Schweinsteiger? No nie wiem, na jaki wybór może paść. Okej, no mamy najwyższą wagę. Wybór pada niestety na Gündogana, który tutaj waży najwięcej, 80 kg. Niech będzie teraz środek obrony, a co? Nie będziemy tak po kolei lecieć. Mamy dwie karty Team of the Season. Let's go! Wow, dobra, bierzemy kartę, która podoba mi się najbardziej wizualnie z tych wszystkich. No ify to tak średnio mi się podobają, karty TOTS fajnie wyglądają, ale ten Jaszyn, kurczę. Nie no, mam wybrać kartę, która mi się najbardziej wizualnie podoba i wybiorę chyba tą panią Laję, no bo tak ładnie się komponuje ta koszulka Manchesteru City z tą kartą. Nie wiem, tak najbardziej mi się podoba. Koleżanka lub kolega pani. O, jest Laurent Blanc. O, no znowu. <laughs> Wybór pada na Salibę. 92 kg. Nie ma coś tu się zastanawiać, bierzemy go. I teraz bramkarz. Zobaczmy. Ha, nic ciekawego nie ma. O, sprawdzamy, mimo wszystko sprawdzamy, kto to będzie. I piłeczka, no dobra. Bierzemy sobie Ramsdale'a, najwyższy overall, niech będzie. Może później jakiś fajniejszy bramkarz się trafi. I przechodzimy do lewej obrony, przedostatnia karta w wyjściowej jedenastce. Theo Hernandez, ten Infor byłby spoko, Balde też. Sprawdzamy, może się uda któregoś z nich wylosować. Numer 1, czyli pan Raum. Grałem nim, pamiętam, kiedyś w drafcie. No dobra, 91 tempa, niech będzie, coś tam może zdziała. No i ostatnia karcioszka w wyjściowej jedenastce. Sprawdzamy, kto to będzie, proszę państwa. No, najszczęśliwszy. No i tak naprawdę to tylko jeden, Diakite. No jeszcze pani Biegalska. <laughs> Diakite tutaj wygrywa. Bierzemy sobie go, przechodzimy do ławeczki, weźmy sobie tak losowo, nie lećmy po kolei, żeby było fajniej. Uuu, Zico. No fajnie by było tego Zico pozyskać, no zaraz się przekonamy. Let's go!
Czy będziemy mieli pana Zico? Najwyższy overall by nam to dał, ale będzie top 5. Na szybko sobie spojrzałem oczywiście, gdzie pan Zico grał, no i grał w Serie A, także no mamy tutaj Rice'a i Zico tak naprawdę, jeśli chodzi o top 5 lig, więc biorę sobie Zico. Super, możemy go sobie pozyskać. Niech będzie teraz pierwsza karta na ławeczce, no i będzie to bramkarz, już mamy lepsze wybory. Jedziemy, zobaczmy. Jakiego bramkarza nam tutaj będzie dane wybrać najgorszego? A raczej najgorszą, no bo pani na bramce, no nie da się gorzej. Bierzemy Froms. Niech będzie teraz ktoś z rezerwy. Uuu, mamy kartę Team of the Season, jeszcze Salaha, Entoty. No fajnie, fajnie. Przekonajmy się, kogo wybierzemy z tych panów. Mam nadzieję, że nie padnie na Thiago. <laughs> Zobaczmy, zobaczmy. No, numer 1, czyli Dawid Costa 8-8. Przynajmniej nie jest to najgorszy wybór z tego zestawienia. Lecimy dalej. Niech będzie jakaś fajna karta, może ikona. <laughs> No, samej Fej Dumfries. No tutaj bardzo słabo, ale taki Grimaldo albo Di Marco, no w sumie mógłby wlecieć. Zobaczmy, czy któryś z tych zawodników do nas wleci. Zobaczmy, zobaczmy. Piłeczka, no i wleci, no bo ja oczywiście sobie wybiorę tutaj najlepszą kartę i myślę, że bierzemy sobie Grimaldo i przechodzimy do wyboru następnej karty. Johan Cruyff, proszę państwa, no proszę, żeby udało się go po prostu wybrać. Co będzie? Największe strzały, najlepsze i tutaj myślę, że na spokojnie <laughs> udało się. Johan Cruyff. Cruyff wlatuje do naszej drużyny i zamienia on automatycznie Davida. Coraz lepiej, coraz lepiej. Miejmy nadzieję, że jeszcze ktoś fajny tutaj, nie wiem, środkowy pomocnik defensywny wpadnie. No zobaczmy, przejdźmy po prostu dalej. <laughs> Jest Zambrotta, jest Cafu i nawet Frankowski. Byle nie ten Brajda albo Gosens, no bo już mam lewego obrońcę. No ktoś z tej trójki. Najszczęśliwszy. Z przykrością muszę stwierdzić, że tutaj Gosens wygląda mi na najszczęśliwszego. No Frankowski się trochę uśmiecha, Cafu też, ale Gosens tutaj widać, że się najbardziej cieszy. Niestety, takie są zasady, muszę go wybrać. Przechodzimy dalej, po prostu. Jest pani Kessler, same informy jeszcze, ach. No mogło być lepiej zdecydowanie, no ale sprawdzamy, kto Będzie teraz. Może Kessler. No ona tu jest najlepsza, nie ma co się oszukiwać. I no niestety nie wezmę jej, bo muszę wybrać najgorszą kartę, a tą najgorszą kartą będzie pan McGree. I teraz niech będzie, a ostatnia karta, jeśli chodzi o rezerwę. No i Eusebio, nie? Ej, to jest naprawdę... No ja za każdym razem praktycznie jak gram drafty, już to kiedyś chyba mówiłem, że on zawsze wypada, nie? Bez kitu. Sprawdźmy, czy uda się Eusebio mieć, czy nie. Sprawdzamy. Top 5. Nie będę ukrywał, no ja tak nie interesuję się na tyle piłką nożną, jeśli chodzi tym bardziej o legendy, więc no nie wiedziałem, że Eusebio, właśnie sprawdziłem sobie, nie grał żadnej z top 5 lig, grał w Benfice, czyli w lidze portugalskiej, także niestety nie będę mógł go wybrać. Wezmę tutaj pana Francescoliego, on tutaj widziałem grał w Olympique Marsylii, także no jest top 5 lig. Niech będzie tutaj ostatnia karta, która na ławce jest do wyboru, Gattuso, McManaman, no dobra, zobaczmy. <laughs> Najgorsza karta. Bierzemy sobie tego bramkarza Di Gregorio i trzy karty do końca. Zobaczmy, czy będzie jakiś dobry wybór tutaj. <laughs> No. Super, super, ale jest przynajmniej Bremer. <laughs> Ale żem zakręcił tutaj teraz. Numer 1, czyli Cataldi. No jak będzie, ale do pierwszego składu nie wleci. No na koniec to tutaj naprawdę mega słabo oddało. No ale kręcimy, no, sprawdzamy. Najniższe tempo. No spoko, no. Ingvartsen ma najmniejsze tempo, 64. No i ostatnia karta. Czy będzie coś dobrego, czy skip? Skip niestety. Szybkie kręcenie, tutaj nie ma co. Takie słabe karty, że dramat. No i mamy no najmłodszego zawodnika. Pan Balogun, 2001 rocznik, także niech będzie. I menadżera już sobie wybierzemy bez kręcenia. Żaden menadżer nie daje więcej zgrania. Niech będzie pan Dychę. Może chociaż dychę nam da, żebyśmy mieli na jakieś transfery. No i dobra, takim składem wychodzimy w tym drafcie. Mamy Ronaldinho, Cruyffa i panią Hansę, jeśli chodzi o ofensywę. Milinkowicz, Savic, Gosens bez zgrania. Tak po prostu zdecydowałem, mam nadzieję, że sobie poradzi. Plus Zico na pomocy, Grimaldo, Diakite jako boczni obrońcy, środek obrony, pani Aleksandri i Saliba, no i bramkarz Ramsdale, ławeczka, taka jak widzicie. Mam nadzieję, że uda się przynajmniej pierwszą rundę, bo to naprawdę drafty to jest tryb, w którym mi no nie za bardzo idzie, no. Jedziemy, zobaczmy. BVB Wzik 3-2. Nie zdążyłem przeczytać. No tutaj pan rywal nie bawił się w żadne losowania i ma naprawdę potężny skład, ale ja wierzę, że damy radę. Podanie do Ronaldinho. No, Ronaldinho już leci tutaj na skrzydełku, Elastico. Rywal, no, zmieszany, <laughs> ale już odbiera piłę. I zobaczmy, coś tutaj nim zróbmy. Zróbmy, pięknie tutaj się tak, <laughs> no nie wiem, tak obrócił, czy jak to wyglądało. Johan Cruyff, proszę państwa, wchodzi i Johan pięknie tutaj strzelił zewnętrzną chyba częścią stopy, jeśli dobrze widziałem, no ale najważniejsze, że mamy 1-0. Zidane, dobrze Ramsdale. I Puskas, dobrze Ramsdale broni po raz kolejny. Rywal tutaj naciska, ale jakoś się go za bardzo <laughs> nie boję. Szybko tą brameczkę strzeliliśmy i teraz podanie do Cruyffa, beznadziejne. Jest Sergiej Milinkowicz, Savic i nadal jesteśmy przy piłce. Johan Cruyff na zielonym, Alisson broni. I pięknie, rywal popełnia... <laughs> Jednak dał radę, no a jednak nie, a jednak tak. <laughs> Vinicius! Niestety 1-1. I Johan Cruyff, let's go! Ho, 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 sam na sam. Proszę państwa, zrobimy jeszcze Borlola, podamy i Ronaldinho, Ronaldinho. <laughs> Dobra, druga próba się udała, pierwsza zablokowana. Znowu prowadzimy. Uuu, Zidane po krótkim, no i dobra. <laughs> Odbitka za odbitkę, dobra, 2-2. Johan Cruyff. I czy on... I... <laughs> No kurde, chciałem jakiegoś woleja ładnego, a to takie gówno wyszło. Johan Fineska! Centra w pole karne! Kurde, no prawie Gosens to strzelił. Ronaldinho! Fineska! Kurde no! Ależ tutaj poszybował Puskas! Aj, no niestety. <laughs> Chciałem powiedzieć, że po prostu przebiegł jak chciał, no niestety jeszcze bramka do szatni. Wiecie co, na drugą połowę wpuścimy, tutaj zamienimy, znaczy Zico z Hansen i wpuścimy Rauma do środka pola, żeby troszeczkę bardziej defensywnie było. Dobrze, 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 proszę państwo! Aj, no niestety. Pięknie tutaj Sergiej Milinkowicz, Savic, Johan Cruyff, dawaj! <laughs> Kurde, Messi. Puskas! Ja pierdzielę, ale mnie załatwił, no nie wierzę. No tak było dobrze na początku i już się sypie, nie? No pierwsza runda, nie? Ach. Raum! Tam jeszcze Francescoliego za tego Rauma, może jakieś fineski, bo on ma playstyle, nie? Czerwona kartka, proszę państwa, dla Winiego. No i bardzo dobrze. Może to jest nasza szansa, żeby to wygrać. Cruyff? No nie, jakbyśmy to strzelili, to byłoby spoko, a tak? No nie. Puskas.
Jezu, chłopie, wygrywasz trzema bramkami, jeszcze pauzę jakieś bierzesz, Jezu. A nie, jednak nie ma spalonego, leci Cruyff. Cruyff, jest! No ale chyba za szybko, za późno. <laughs> Za szybko. Cruyff! Nie, no Cruyff, jakbyś to trafił. Jeszcze byśmy mieli czas na tą ostatnią akcję, może by coś wyszło. Kurde, no, no niestety, no. Przepraszam, no kurczę, nie wiem, co jest naprawdę. W tych draftach kompletnie sobie nie radzę, nie? <laughs> Masakra, no nie wiem, no po prostu co już powiedzieć, no. Starałem się, po prostu starałem się, ale no nie wyszło, no znowu nie wyszło. Odbieramy najgorsze paczki. No ze srebrnej paczki to się niczego oczywiście nie spodziewam. Tutaj złota paczka również nic. No i z tej również Lipton. Także okej, no to będzie wszystko w dzisiejszym odcinku. No to już jest chyba klasyka, że po prostu pierwsza runda, no odpadam po prostu, nie wiem no co jest ze mną. Może to jakaś klątwa, nie wiem, naprawdę. Mimo wszystko mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnym. Trzymajcie się, super trafów wam życie, jeśli chodzi o totsy. Do następnego. Cześć!
I've been working, going hard, it turns out they've been hurting. What is mine is no doubt. My moment is now, I've seen the seven seas.